W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy trzydzieści player picków siedemdziesiąt pięć plus, a także otworzyliśmy nagrody za FUT Champions. Czy było warto? Przekonajcie się sami. I tak wiecie, na start, żeby odcinek miał szansę poszybować w górę, łapka w górę, sub, dajcie znać w komentarzu, kogo wy byście zmienili w moim składzie, zresztą zobaczycie, jak on wygląda zaraz. I miłego oglądania. Nagrody za mistrzostwa FUT, ranga druga z bilansem piętnaście pięć, zabrakło tego jednego meczu. Co jest? Jezus, E A. Na szczęście nagrody są, po prostu nie wyświetliły się, ale jest to ranga druga, bilans piętnaście pięć i zobaczmy, co trafimy. Najpierw jeszcze to, pewnie tu nic nie da, jeszcze chcę tego zrobić dzisiaj dużo! Let's go, nic nie da. Pierwszy pik, jedna z pięciu i czy odda? Mane! Ojejciu, bardzo tutaj słaby pik. Valencia, Gary Rodriguez, Jaremczuk. No, może Gary Rodriguez, bez różnicy zresztą. Teraz musi być Mane, come on! O boś, nic nie od... Ej, ten gość jakie ma staty. O kurde, to jest obrońca? Ja go wezmę. W sensie nagrody są na razie felerne. Aha, tego nie da się szukać, ale ten mógłby być coś wart. Bardzo fajna karta. To w ostatnim, cokolwiek dobrego. No niestety, tu po prostu tragiczne nagrody. Ten ziomek, ten już był, Wulej. No dobra, pozdro Paris, to chociaż tyle dobrego. Już główne nagrody, jeżeli chodzi o drugą rangę. Mega paczka. Czy tu trafimy pierwszą dobrą kartę? Nie trafimy. Rebić. Paczka Team of the Week pierwsza. Może tu się szczęście odwróci. Come on. Senegal. Ekwador. Boże, to jest ten Caicedo? Valencia. Quixel. Paczka za sto koła. Jak nie będzie walkoutu, to jest dzisiejszy dzień na minus wielki. No jest walkout, ale jaki? Anglia, Harry Kane. Nie, o, Vardy. No ale jest walkoucik, no chociaż. Jakby nie było walkoutu, to tragedia. Ale coś w środku, cokolwiek. Pamecano też już jest o nic nie warty? Nie no, dzisiejsze nagrody to jest czat, jakby to powiedzieć,
Nie dałem rady, nie. Za mocny.
Ale, ale dużo nie brakowało też. No nie.
Nie, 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 nie. Co? Mocniejszy.
trzydzieści player picków siedemdziesiąt pięć plus zrobione. Jeżeli ktoś z Was zastanawia się, czy warto je robić, to mam nadzieję, że po tym odcinku będzie wiedział. A co w pierwszym na nas czeka?
W pierwszym słabo, no ale wiadomo, że takie piki pewnie będą przeważały. Może drugi player pick będzie lepszy? Jest! To Gerard Piqué. Kurczę, jakby nie patrzeć, bardzo dobry overall, tylko on jest chyba kartą niewymienną, więc tak średnio, prawda? Niestety. Kolejny pik, może tutaj. Również powtórka, bardzo dużo powtórek. Teraz niekonwencjonalnie, losowy, może on odda... Jest kolejny ekran, ale to jest znowu powtórka, chyba mam za dużo wysoko ocenionych. Chociaż wymienny jest wymienny, więc całkiem dobrze. Zobaczmy, co w następnym. Stindl, więc tutaj, no jako tako. A tutaj jest karta zwykła i wręcz słaba, bo jest tylko Ruidiaz. Ty, jaka jest szansa w takim piku dostać dwie karty z Peru? No myślę, że minimalna. Tutaj też bez szału jest to Dani Olmo i na razie niezbyt oddaje. Dwóch lewych pomocników, ale żaden niezbyt dużo warty. Felipe Anderson. Tutaj Adama Traore i powiem wam tak szczerze, że gdyby to był jakiś wcześniejszy etap gry, to mógłby być coś wa-, o, może być coś jeszcze wart, tylko pewnie to jest niewymienny. Wezmę go, bo ten Soler bez różnicy nie jest niewymienny. A byłby coś wart? To może w kolejnym czeka na nas coś lepszego. Jest ekran. Sergio Asenjo. Mam wrażenie, że trafiam same karty powtórek, czy wymienny chociaż nie. Jest Baku. Jedna z dwóch. Morata. No bierzmy, bo to nawet jak jest powtórka, no to chociaż jakiś ekran. Ja to chcę od razu zamieniać, żeby później nie zapomnieć. Też niewymienny, niedobrze. Konate. No, tak sobie. No, Andre Silva, przepalaliśmy go, chociaż to są ekrany, które chyba chodzą po tysiąc końców, ale ekrany to ekrany. Jest Alan! Chyba też nie za dużo warta karta, ale Alanik spoko. cztery tysiące, chyba najlepsza karta dzisiaj. Greenwood czy Fofana? O, z grzeczności. Nie, Fofana, bo może jeszcze będę robił to S B C, a tam są S P potrzebni. Urbix, trafiliśmy Urbixa. No ale to też karta, niestety nic specjalnego. Kondogbia z grzeczności, ale od razu kolejna.
Widzowie, tak średnio ta dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem oddaje. Martinez tylko, Martinez, więc również to bez szału. Może ta za to. Przedostatnia. Ej, tak ładnie dało tą pierwszą. Myślałem, że będzie sypało. Isco. Może tu. Jest specjalna, pierwsza. Let's go, Conmebol Libertadores. I Lodzia. On mógłby być coś wart, jakby był wymienny. O. Mm, z tysiąc. Bailey. Też Bailey ocena siedem dziewięć i już dosłownie ostatnie piki przed nami. Muriel. Karta z pozoru fenomenalna, ale realnie chodzi po tysiąc końców. Żartowałem! O, Schmeichel! Patrzcie, w ciemno oddaje. W ciemno oddaje czat. Come on! O, miało być tak pięknie. Jest! Tomasz Müller! Okej. Nie jest to karta dużo warta, ale bardzo mocny inform trafiony. Nice. On kiedyś nam tyłek uratuje, jak będziemy robili jakieś S B C. Mignolet. Koronka. No dobra, akurat korony nie chciałbym trafić. No cóż, jak widzicie, nagrody niestety niezbyt oddały, natomiast jeżeli chodzi o mój skład, doszło do jednej zmiany, a mianowicie syn marnotrawny powrócił, a mianowicie dałem jeszcze jedną szansę Rafaelowi Varanowi, bo po ostatnim materiale stwierdziłem, że wtedy mogłem wydać zbyt wcześnie osąd, że jest słabą kartą, albo właściwie mi się nim słabo gra, z racji tego, że grałem nim od razu po patchu, a jak wiadomo, ja zbyt tego patcha dobrze nie przyjąłem, strasznie gra się dla mnie zmieniła i musiałem jeszcze raz od nowa uczyć się tej gry. Natomiast chciałbym tutaj jeszcze zwrócić jedną uwagę, że zobaczcie, jak ładnie rynek odbija, jeżeli chodzi o grywalne karty. Zobaczcie, po ile jest Cruyff. Być może niedługo go sprzedamy i spróbujemy jakiś nowy ikon. Jest na to szansa. Zobaczcie, dwa miliony sześćset. Mbappe to wczoraj był już prawie pół milion czterysta, ale pewnie dzisiaj spadł, bo widziałem, że tamte niektóre akurat spadały. Ale może... O! O proszę, jednak Mbappe nie spadł, także dawajcie w komentarzach znać, jak myślicie, kogo mógłbym kupić, żeby wzmocnić ten skład, bo mam już dwieście tysięcy końców, jeszcze sprzedaż Kante, może jakąś ikonę zamiast niego, nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie.